Sens, na
Witam wszystkich. Modelarskie Kowadło obecne jest na kolejnym konkursie modelarskim. Tym razem są to Katowice, miasto, które jeszcze obecnie zamieszkuję.
A u nas jest jeszcze tak,
Nie wiem, czy to się nie zmieni.
trafo, nie?
Jest to, jeżeli mi moja skleroza nie myli, osiemnasta edycja.
Nie?
Jesteśmy na osiedlu Paderewskiego.
A to
Jak ktoś się będzie pytał, na czerwono są prace juniorów, czyli modelarzy młodszych.
to kurna co drugi dom ma, nie? I tam weź się wstrzel.
Moje prace, no to raczej wiecie, które są. Nie będę się samochwalił, bo, bo nie o to chodzi.
No.
Widzimy, że P G trzy pustki,
Mam tak, że ten właśnie sąsiad ma ten.
P K jeden, P K dwa, P K trzy, samochody, których nigdy nie ogarniam, bo jestem zbyt leniwy. Okręty.
Mm, ten.
Fajna rzecz, trzeba przyznać te okręty.
Ale nie, nie wiem właśnie, czy ten, nie wiem, czy właśnie ten sąsiad tam coś wykombinował w tym, yy, no, yy, w tym falowniku, no nie, bo ten, bo mam tak, że czasami mi
Naprawdę fajna rzecz. Tu mamy figurksy. E, no tak się złożyło w tym roku, że większość moich figurek wylądowała w Tychach.
mierzył, no to było tak sto trzydzieści osiem, dwieście trzydzieści osiem, a sześć nie?
Teraz widzę, mam jakieś falowanie na ekranie, ale nie o to chodzi. Tu mamy e, fantastykę.
To jest tak, że właśnie wiesz, że ta płyta mi tak szmerła, nie, bo tak nie było, a, a na tym samym słupie na
E, D L, czyli nie wiem, co to jest. E, tu tą stację przekaźnikową to już kojarzę co najmniej z trzeciego konkursu.
no.
Co najmniej. Dioramy lądowe, no w tym roku jakoś mi nie wyszło z produkcją do dioram. No nie wyszło i tyle. Dioramki lotnicze. Nasze jedy, e, samoloty P jedenaście albo zawsze mi się pierniczy P jedenaście z P siedem.
No. Będą reaktory
E, skleroza nie boli. Albo głupota. Na jedno wychodzi w moim przypadku.
Ja nadmiar mają, no.
E, tu mamy samoloty cywilne, czyli niewojskowe.
Ja jeszcze, żebym się wytłumaczył, kurwa, kupiłem właśnie Bowla za, za dwadzieścia sześć tysięcy, bo nie?
Duże samoloty odrzutowe.
Ten szwagier mi załatwił, kurde, za osiem ton gruby, no nie?
No, ciekawe, ciekawe samoloty.
No, czy będzie, no.
Swoją drogą muszę się przyznać, że brat mi ostatnio sprezentował B dwadzieścia sześć i na razie mam zgryz, gdzie ja to na półce postawię.
Kupiłem te cztery i pół tony i potem kupiłem te osiem ton.
To jest swoistego rodzaju dramat z miejscem u mnie na półce.
W Łodzi nie było, no.
Prawdopodobnie trzeba będzie zrobić jakieś prezenty dla dzieci albo, nie wiem, pobawić się w lotnictwo stosowane. Wiecie, o co chodzi, że fru i spółki.
No ja mam chyba na całym
No albo po prostu komuś sprzedać. Pojazdy wojskowe, no cała moja trzydziestka piątka wylądowała w, w innym miejscu w tym roku. Tak jakoś wyszło. Pojazdy kołowe, fajna rzecz, nie? O, Kubelwagen. A ja mam tego drugiego, jak mu to, to się to, to nazywa, no... Schwimmwagen. Już go widzieliście. Na kanale żeście go widzieli, tak? Bo wtedy kanał istniał. Kołówki, no i motocykle. No i właśnie z motocykli, no to... No właśnie. Źle policzyłem objętość klas, więc poszło gdzie poszło. No i to w sumie, moi drodzy, taki krótki filmik. Rozdanie nagród jest jutro. Jeżeli jesteście z, z Katowic i okolic, to was serdecznie zapraszam. Warto odwiedzić wystawę. W końcu modelarstwo fajna rzecz, nie? No dzięki, cześć, na razie, pozdrawiam.